Cmentarzy wojennych położonych na terenie gminy Supraśl na kwotę ponad 2 milionów złotych. I w briefingu biorą udział wojewoda podlaski pan Bohdan Paszkowski oraz burmistrz Supraśla pan Radosław Dobrowolski.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Bardzo proszę pana wojewodę o zabranie głosu.
Dzień dobry, proszę Państwa. Naszym narodowym obowiązkiem jest dbać o naszą pamięć historyczną, w szczególności dbać o groby i cmentarze wojenne. Dzisiaj jesteśmy w takim szczególnym miejscu, tutaj w Grabówce, gdzie jest ogromna nekropolia ofiar terroru niemieckiego prowadzonego w latach 1941-44. Oceny, jeżeli chodzi o ilość osób różnych narodowości, z różnych przyczyn tutaj zgładzonych przez faszystowskie Niemcy, jest czasami różnie podawana. Na tym pomniku, który jest tam naprzeciwko nas, wymieniana jest liczba chociażby 16 tysięcy osób tutaj, które zostały zabite w tym miejscu, czy w tych miejscach, bo to jest cały kompleks. Ustalenia innych historyków mówią o ofiarach, ilości ofiar w wysokości od 5 do 8 tysięcy, ale oczywiście jest to kwestia, która wymaga jeszcze wielu badań, natomiast niezależnie od tych ocen ta ziemia jest, powiedzmy, zroszona krwią tysięcy osób. Stąd też obowiązkiem państwa, obowiązkiem nas wszystkich jest dbać o takie miejsca. Od wielu lat jest przyjęta taka praktyka, że grobami i cmentarzami wojennymi na zasadzie powierzenia opiekują się samorządy. Jest to zadanie państwa, ale za moim pośrednictwem ja podpisuję porozumienia dotyczące ochrony takich miejsc, ich renowacji, podejmowania czynności ochronnych. Od kilku lat mamy zwiększane te środki. Powiem Państwu, że jeszcze w 2015 roku wojewoda podlaski dysponował środkami w wysokości na te cele w wysokości 80, nieco powyżej 80 tysięcy w skali całego województwa. Od 2020 roku te środki systematycznie wzrastały.
W 2020 roku chociażby wynosiły już 400 tysięcy. Cieszę się, że ten rok 2022 jest w zakresie możliwości finansowych rokiem szczególnym. Nie dość, że w ramach swego budżetu mam tą kwotę zwiększoną do 700 tysięcy złotych, to jeszcze z rezerwy ogólnej mogliśmy pozyskać kwotę prawie 220-31 tysięcy złotych. A plus do tego jeszcze uzyskaliśmy dodatkowe dofinansowanie z tejże rezerwy ogólnej w wysokości 2 milionów złotych. Innymi słowy, te środki mamy nieporównywalnie większe niż w latach ubiegłych. Jesteśmy dzisiaj w tym szczególnym miejscu, które przez wiele lat mogło być w zasadzie w zakresie jego zagospodarowania, utrzymania, renowacji w bardzo ograniczonym wymiarze wspierane. Pamiętajmy, że ta nekropolia powstawała, pomnik chociażby w 1973 roku. Przez wiele lat te różnego rodzaju groby, kwatery nie miały możliwości takiej gruntownej renowacji. Cieszę się, że za chwilę będę mógł z panem burmistrzem podpisać umowę na przekazanie zadań państwa samorządowi gminy Supraśl. Umowa będzie opiewała na kwotę przekazywanych środków w 2022 roku w wymiarze 2 055 000 złotych. Z tego właśnie na te projekty dotyczące zagospodarowania, renowacji tego miejsca przeznaczona będzie kwota 2 milionów złotych. Dodatkowe te 55 milionów złotych w części w wysokości 30 tysięcy złotych będzie przeznaczone na prace dotyczące robót przy tej nekropolii powstańców listopadowych na Kopnej Górze. Reszta 25 tysięcy złotych to na bieżące utrzymanie innych miejsc. Ale cieszę się, że w tym roku mamy tak dużą kwotę, bo jak mówiłem, ponad 2 milionów 230, prawie 1 milionów, tysięcy złotych. I w związku z tym wiele takich projektów będziemy rozwijać. No dość wspomnieć, że podpisałem już ze swojej strony umowę chociażby z Białymstokiem, gdzie ta kwota dotycząca chociażby tych miejsc pamięci narodowej również będzie znaczna, bo dedykujemy tam kwotę 300 tysięcy złotych w części przeznaczonej na cmentarz wojskowy przy ulicy 11 listopada, w części na również takie miejsce masowych mordów w latach II wojny światowej wykonywanych przez hitlerowskie Niemcy, chociażby na Bacieczkach tam są kontynuowane prace. Jednym słowem życzę panu burmistrzowi, który zaraz pewnie wspomni tutaj o konkretnych projektach związanych z renowacją tego miejsca. Życzę panu burmistrzowi, żeby jak najlepiej mógł przy wykorzystaniu tych ogromnych środków zrealizować ten projekt, żeby te miejsce rzeczywiście z jednej strony to godnie upamiętniało te wszystkie osoby, które tutaj zostały zamordowane i skryto bójczo, powiedzmy tutaj pochowane, a z drugiej strony życzę, żeby te miejsce miało taki przywrócony odpowiedni charakter, żeby rzeczywiście stanowiło takie również oparcie dla naszej świadomości historycznej, która jest na pewno ważnym elementem integracji narodu, a przed nami, jak widzimy, trudne czasy, czasy, które również bardziej być może jeszcze nam unaoczniają te ogromne, straszliwe wydarzenia, które tutaj miały miejsce. Mówimy to w kontekście chociażby obserwacji, co się dzieje podczas agresji Rosji na Republikę Ukraińską. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy i o tym właśnie, jak zmieni się to miejsce i w jaki sposób gmina Supraśl wykorzysta te pieniądze, powie burmistrz Supraśla pan Radosław Dobrowolski, tylko prosimy bliżej mikrofonu.
Mikrofon. Szanowny Panie Wojewodo, Szanowni Państwo, to bardzo ważna chwila w historii naszego samorządu, ponieważ od paru lat staramy się o to, aby to miejsce odnowić, przywrócić do nowej świetności, bo będzie to miejsce rzeczywiście inaczej wyglądało. Jak pan wojewoda wspomniał, w 1973 roku to miejsce zostało Zorganizowane w ten sposób, jaki tutaj widzimy. W latach 70., w latach 80. zakłady pracy z Białegostoku, harcerze, uczniowie przyjeżdżali tutaj i grabili liście w tym miejscu, zapalali znicze. Było to miejsce otaczane zbiorową pamięcią przez społeczeństwo Białegostoku i miejscowości podbiałostockich. Jest to największe miejsce obok Pietrasz kaźni narodu polskiego, ale też i innych narodowości. Tak jak pan wojewoda zauważył, w latach 1941-1944 zamordowano tutaj, niektórzy szacują 16 tysięcy nawet zamordowanych, chociaż niektórzy historycy uważają, że ta liczba ofiar jest zawyżona, ale nawet jeżeli przyjąć, że jest tutaj 11 tysięcy ofiar niemieckich, to jest naprawdę bardzo dużo. Jest to największe miejsce kaźni. W 1944 roku Niemcy wysłali tutaj takie speckomando, które wykopywało jeszcze nierozłożone szczątki swoich ofiar i ogniem te szczątki były traktowane, tak zacierano tą zbrodnię, ludobójstwo i jednocześnie to, co się nie udało spalić ze szczątków ludzkich, potem kości były mielone w takich żarnach, żeby autentycznie nie było żadnej kosteczki, żadnego śladu po tej zbrodni. Oczywiście się nie udało tego tak zatrzeć i ten głos przypomnienia o tej zbrodni, o zbrodni ludobójstwa jest potrzebny. Każde ludobójstwo musi być odpowiednio oznakowane, ofiary uczczone, a ten moment podpisywania tego dokumentu jest dla nas tym bardziej symboliczny, ponieważ na Ukrainie mamy ludobójstwo, mamy mordowanie cywilnych osób, dzieci, starców, mamy użycie niekonwencjonalnej, zakazanej broni, której ofiarami są cywilni mieszkańcy Ukrainy. To tak a propos jakby tej chwili, jest to w tym kontekście jakby ponowne organizowanie tego miejsca wpisuje się też w ten kontekst, który jest na Ukrainie. To, co przygotowaliśmy, proszę Państwa, to jest kompleksowe zagospodarowanie tego miejsca, przy którym się teraz znajdujemy, z odnowieniem pomnika, który jest tutaj autorstwa takiego rzeźbiarza pochodzącego z Grabówki, pana świętej pamięci pana Wakulińskiego. Potem mamy tak, mamy tutaj teren za nami, kwatery żołnierskie, ale też 200 metrów stąd, tam pod lasem, mamy również dwa cmentarze. To są obszary, które należą do zasobu gminy Supraśl, dlatego mogą być zagospodarowane przez nas. Za kościołem w Grabówce, na terenach nienależących do zasobu gminy Supraśl również są masowe groby. Na razie nie możemy tamtymi grobami się zająć, ponieważ nie jest to własność gminy Supraśl. Ale w przyszłości na pewno będziemy się starali, żeby tamtymi grobami też się zająć, przejąć te nieruchomości i też zająć się tamtymi grobami. To, co przygotowaliśmy, to stworzymy tutaj taką ścianę memorialną. Tutaj będzie brama z godłem, z głównym napisem, że tutaj spoczywają tysiące ofiar bestialsko pomordowanych w latach 1941-1944. Tu będzie odpowiednio przygotowane miejsce celebracji różnych uroczystości patriotycznych i religijnych. Będzie to miejsce urządzone w sposób ekumeniczny, ponieważ obok krzyży katolickich, prawosławnych będzie też i Gwiazda Dawida, będzie też muzułmański półksiężyc, bo takie było społeczeństwo Białostoczyzny. Wszystkie te narody i mniejszości etniczne, które stanowiły społeczeństwo Białegostoku i okolic, właściwie wszyscy byli ofiarami tych zbrodni, które miały miejsce w Grabówce. Całość, proszę Państwa, wartość całości kosztorysowa to jest 2 900 000 złotych i w końcu ubiegłego roku mieliśmy przygotowaną już właściwie niedokończoną mieliśmy procedurę przetargową. Najniższa oferta była na 2 700 000 złotych i właściwie już szykowaliśmy się do podpisu umowy z firmą do realizacji, jednak musieliśmy się z tego wycofać ze względów finansowych. Sytuacja ogólnoświatowa, recesja, zwyżka cen spowodowały to, że nie byliśmy po prostu w stanie pokonać ciężaru finansowego tej inwestycji. Byśmy musieli po prostu jeszcze bardziej zadłużyć gminę, natomiast nie stać nas na to, bo budujemy dwie ogromne inwestycje oświatowe, rozbudowa szkoły w Sobolewie i budowa żłobko przedszkola też w Sobolewie, tutaj przy rondzie. Najwyższy budynek przy rondzie wznoszący się to właśnie ta nasza inwestycja i tam lokujemy główne nasze środki. Dlatego też to, co pan wojewoda Zaproponował, czyli przekazanie nam tych środków w imieniu rządu Rzeczypospolitej Polskiej, nam naprawdę rozwiązuje sytuację. Jestem bardzo wdzięczny panu wojewodzie, że pan wojewoda jako przedstawiciel rządu RP widział potrzebę wraz z panem premierem, żeby przekazać nam te środki i żeby to miejsce było wsparte ogromną tą dotacją ze strony polskiego rządu przez ręce pana wojewody, żeby odnowić to miejsce i żeby na nowo Grabówka mówiła, krzyczała nawet o tej wielkiej zbrodni z lat 1941-44, a to po to, że jesteśmy wdzięczni, mamy dług do spłacenia tym, którzy tutaj spoczywają, ale jednocześnie chcemy też zadbać o odpowiednią edukację, bo ta aleja, która tutaj jest, będzie taką też aleją edukacyjną. Tutaj też mają stanąć takie tablice informujące o wojnie, o zbrodni, żeby przyszłe pokolenia nie musiały się borykać z takimi okropnościami, które miały miejsce również na naszej polskiej i podlaskiej ziemi. Także panie wojewodo, bardzo dziękuję. Jeszcze postaramy się o dofinansowanie tej inwestycji kompleksowej ze strony pana marszałka województwa podlaskiego, pana Artura Kosickiego, który deklarował chęć też również zaangażowania finansowego w budowę tego miejsca, ale również mam podpisane porozumienie parę lat temu z panem prezydentem Białegostoku, panem Tadeuszem Truskolaskim. Mam nadzieję, że pan Tadeusz Truskolaski wywiąże się z tej obietnicy i też przekaże pewną kwotę brakującą, bo brakuje nam jeszcze około miliona, ale zważywszy to, że mamy pana marszałka, gmina Supraśl, gmina Białystok, to składka taka po ponad 300 tysięcy złotych naprawdę chyba nie będzie jakaś gigantyczna, będzie do pokonania, a jednocześnie będzie to też duży wkład w to, żeby to miejsce kompleksowo zagospodarować. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy i teraz przejdziemy do podpisania tego porozumienia.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego. Tak, mam długopis.
Tak?
Mogę pożyczyć, chyba mam.
A nie, mam, okej.
Pożyczyć nie? Dobrze, proszę Państwa. Porozumienie jest stosunkowo krótkie, ale treść zawiera najważniejszą ośrodka. Proszę.
Wymienimy się dokumentami. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego, żeby ta inwestycja sprawnie została przeprowadzona, bo to ważne jest dla nas wszystkich. Z jednej strony spłacamy dług w stosunku do poprzednich pokoleń, a z drugiej strony na pewno, jeżeli te tutaj obszary będą, powiedziałbym, odnowione, to na pewno będą też przyciągać uwagę społeczną, młodzieży, wychowania. Życzę wszystkiego najlepszego i życzę również pozyskania tych dodatkowych jeszcze brakujących środków.
Dodatkowych. A ja w imieniu całej społeczności gminy Supraśl, ale nie tylko gminy Supraśl, Białegostoku i innych miejscowości bardzo serdecznie dziękuję panu wojewodzie i rządowi za przekazanie nam tych środków.
Dziękuję, wymienimy się teraz dokumentami i miejmy nadzieję, że wszystko będzie przebiegać sprawnie.
Będziemy się szykować do przetargu.
Tak, tak, środki trzeba rozliczyć do końca roku.
Chcę zapytać, panie burmistrzu, czy to znaczy, że będzie nowy przetarg, czy to jest na podstawie tamtego przetargu, jeżeli chodzi o wykonawstwo?
Nie, tamten będzie nowy przetarg i cała procedura i po tej procedurze będziemy wyłaniać wykonawcę. Na te dwa miejsca, natomiast tego nie powiedziałem, rozłożymy to wykonanie inwestycji na 2 lata. W tym roku wydamy ponad 2 miliony złotych, w roku 2023 około miliona złotych na pozostałe te dwa miejsca, o których mówiłem, dwie kwatery, gdzie też spoczywają pomordowani.
Jeżeli jesteśmy w tym miejscu, to wypadałoby również złożyć znicze.
Tak.
Ja zapraszam pana burmistrza, państwa też.
Trzeba
Umowę, żeby coś.
Zaraz,
Przepraszam.
ale tutaj
Ja idę z
rzeczywiście tych różnych kwater dużo jest tak podzielone.
No to
Oczywiście tutaj nowe nasadzenia będą.
Czekać? No proszę. 1600. O, albo na dół.
Kiedy? Przesiekałem cały czas.